4 czerwca możemy oceniać rzeczywiście w skali ogólnopolskiej, ale także w skali tej naszej małej ojczyzny łomżyńskiej. I powiem szczerze, zarówno na jednym poziomie, jak i drugim jest to jedna chyba z najważniejszych dat w tej współczesnej historii Polski. Data symboliczna określająca jakby pierwszy dzień wolności. Także dla mnie bardzo, bardzo istotna, ponieważ w pewnym sensie koronująca moją działalność wcześniejszą w opozycji w czasach studenckich, ale także otwierająca perspektywy na te nowe czasy, na demokrację, na nowe państwo, nowy ustrój, zarówno ustrój polityczny i gospodarczy. Polska po 4 czerwca to już inny kraj. Z perspektywy wielu już lat mogę powiedzieć, że możliwe, że nasze oczekiwania były trochę inne niż obecna rzeczywistość, ale chyba wynika to z faktu, że nie potrafiliśmy sobie wyobrazić tego demokratycznego kraju, ponieważ nie wiedzieliśmy, jak to będzie wyglądało. Znaliśmy komunę, wiedzieliśmy, jak wygląda komuna, a nie wiedzieliśmy, jak wygląda demokracja. Po 4 czerwca wszyscy się tej demokracji uczyliśmy i ja uważam, że jest to bardzo istotna data dla nas wszystkich, także osobiście, ponieważ jest to powiedzmy taki symboliczny dzień osiągnięcia stanu wolności, a wolność to właśnie chyba ta wartość, o którą ja zawsze walczyłem. W związku z tym dla mnie osobiście jest to też niezmiernie ważna data. Moje związki z Solidarnością chyba najlepiej widać na tej marynarce, ponieważ są tutaj tytuły pism, które czytałem, które kolportowałem i które współwydawałem. W związku z tym moje związki polegały na tym, że w stanie wojennym, po stanie wojennym byłem kolporterem, jednym z wielu, którzy rozprowadzał nielegalne książki z drugiego obiegu, nielegalne gazety, czyli byłem jednym z tych, którzy pozwalali na to, żebyśmy mogli wspólnie czytać tak zwane wolne słowo, żebyśmy propagowali te wartości, które były za komuny zakazane. Rok 89 to jest reaktywacja łomżyńskiej Solidarności, odtworzenie oddziału Solidarności i powstanie Komitetu Obywatelskiego, grupującego działaczy nie tylko z Łomży, ale praktycznie z całego województwa łomżyńskiego. Było to niezbędne, komitet musiał powstać, ponieważ zbliżały się wybory, trzeba było wyłonić kandydatów, którzy potem mieli zdjęcie z Lechem Wałęsą. I takie pierwsze spotkania komitetu odbywały się u kapucynów wiosną 1989 roku. Były burzliwe, było tam dużo ludzi, dużo działaczy tych Solidarności, którzy byli internowani, którzy pracowali dla związków i dla Polski w 80 i 81 roku. Wyłoniona została reprezentacja kandydatów do wyborów zarówno do Sejmu, jak i Senatu. Było to trudne, było wiele sporów. Niektórzy nie znaleźli się na listach, chociaż wydawało się, że byli pewniakami. No i odbyły się wybory, które wygraliśmy w sposób bezapelacyjny. W kampanii wyborczej miałem możliwość pomocy zarówno późniejszemu senatorowi Lechowi Koziołowi, jak i senatorowi Rajfowi, jak i posłom Markowi Kaczyńskiemu czy świętej pamięci Ryszardowi Kraszewskiemu. Pamiętam do tej pory właśnie Ryszarda i nagranie w Radio Białystok spotu, gdzie tenże nasz Ryszard, no nie przechodziło mu w żaden sposób przez zęby wypowiedzenia skrótu PSL. Cały czas mówił PSL. W związku z tym musiałem akurat ten fragment jego spotu ja nagrać. <laughs> Zostało to wklejone. To takie ciekawostki. Jeździliśmy, przekonywaliśmy. Spotkania gromadziły duże grupy ludzi. Było duże zainteresowanie, duże oczekiwania, bardzo często rozbieżne oczekiwania. Jedni chcieli demokracji, inni chcieli pieniędzy. No tak to już w tych czasach było. Ale wszyscy wiedzieli, że z komuną trzeba się pożegnać. I 4 czerwca to już jest tak de facto pożegnanie z tą komuną. Nie do końca, ale symboliczne na pewno. Mówiąc o początkach Komitetu Obywatelskiego, trzeba wspomnieć też o ludziach, którzy go tworzyli w Łomży, czyli o Henryku Kapuściaku, o Marianie Chojnowskim, działaczach Solidarności, o Franciszku Adamiaku, także działaczu Solidarności, o Marku Rutkowskim z Zambrowa, o Ryszardzie Kraszewskim ze Święcka Wielkiego, o Lechu Koziole, który był prawnikiem Solidarności przed stanem wojennym, w stanie wojennym. Trzeba wspomnieć o Teresie Steckiewicz i o wielu, wielu jeszcze innych działaczach, o Henryku Tomaszewskim, u którego odbywały się pierwsze spotkania dotyczące reaktywacji Solidarności Łomżyńskiej.
O tych ludziach trzeba pamiętać. A często właśnie się tak dzieje, że oni są gdzieś tam w tle, niewidoczni, a to oni tworzyli Solidarność, której emanacją był Komitet Obywatelski. Trzeba też wspomnieć o roli Kościoła, bo też była znacząca. Ksiądz Czesław Oleksy był takim reprezentantem, koordynatorem tej współpracy. Jego zdanie bardzo się liczyło w ówczesnym Komitecie Obywatelskim. Może nie narzucał jakichś rozwiązań, ale jego głos rozsądku się tam wśród tych ludzi liczył, a ci, co go znają, wiedzą, że potrafi wyrazić swoje zdanie w sposób oczywisty. Okres wyborów 1989 roku to był okres wielkiego entuzjazmu. Tam nikt specjalnie nie dopuszczał do głowy, że my te wybory jakoś tam przegramy, czy też będziemy może przez kogoś prześladowani. Raczej było to nastawienie, że musimy z komuną wygrać. I jak jeździliśmy na spotkania wyborcze, które najczęściej przecież odbywały się w kościołach albo w salach katechetycznych, to widzieliśmy te zainteresowanie, tłumy ludzi i chęć głosowania na Solidarność, bo to tak powszechnie było to odbierane. W związku z tym nie przyjmowaliśmy do wiadomości, że możemy coś przegrać. Ale też chyba nie do końca zdawaliśmy sobie sprawę, w jakiej skali będzie to zwycięstwo osiągnięte, ani co się zdarzy potem. Żyliśmy chwilą, chwilą taką, musimy wygrać, musimy wywalczyć wreszcie tę wolność, musimy wprowadzić te ideały Solidarności w życie i nie dać się tym razem spacyfikować jak w stanie wojennym. W związku z tym była to okazja na zmianę systemową. Wszyscy mówili zmiana systemu, ale nikt nie wiedział, jaka to będzie zmiana. Nikt wtedy nie wiedział, co to znaczy reforma Balcerowicza, jakie przyniesie skutki. Z tego sobie sprawy nie zdawaliśmy, ale wiedzieliśmy jedno. O wolność trzeba walczyć i wybory trzeba wygrać. No i tak się stało.